Cześć! Witam Cię serdecznie w filmie, który rozstrzygnie konkurs. Z racji tego, że mamy sześć nagród, złożyło się tak, mamy też sześć osób, które spełniły warunki konkursu. I teraz będziemy losować nagrody. Już dłużej nie trzymam Was w niepewności. Losujemy w takim razie. I teraz tak, rękawica. Rękawica trafi do, żeby było widać, mieszam, mieszam, mieszam. Już wybrałam. Do pani Justyny Rojek. Gratulacje. O, proszę bardzo. Pani Justyna Rojek otrzyma ode mnie rękawicę. Odkładam sobie. Pędzel Jean-Louis David otrzyma Lucky Snow Angel. I panią Lucky Snow Angel będę prosiła o wysłanie adresu. Zresztą tak samo jak panią Rojek, panią Justynę Rojek, również o wysłanie adresu. Odkładam sobie kolejny pędzel, tym razem pędzel, pędzel do ym, pudru. A pędzel do pudru wygrała Pędzel do pudru wygrała pani Paulina Pajda. Gratuluję. Następnie, następnie będzie paletka. E, I paletkę otrzyma Paletkę otrzyma pani Paulina Fluder. Proszę bardzo. Gratuluję. Mamy jeszcze krem B B. Krem B B Kiko Milano dostanie Kingulek. Taki login miała pani Kinga yy, i dlatego jest Kingulek. Kingulek dostaje podkład B B. A ostatnia osoba, która została nam w tym szklanym pojemniku, nazwisko, imię i nazwisko tej osoby, to pani Gabriela Borowska i pani Gabriela Borowska otrzymuje zestaw krem do rąk i do stóp. Bardzo dziękuję wszystkim uczestnikom. Bardzo dziękuję za Wasze lajki, za to, że jesteście ze mną, za to, że lubicie mnie oglądać. Jest to dla mnie ogromna przyjemność i uwierzcie mi, że to jest spełnienie moich marzeń, żeby móc coś dobrego wnieść do Waszego życia. Wszystkim zwyciężczyniom serdecznie gratuluję i prosiłabym bardzo o wysłanie maila z adresem, pod który mogę wysłać te oto prezenty wygrane. Bardzo dziękuję, życzę Wam przyjemnego wieczoru sobotniego i do zobaczenia we wtorek w kolejnym odcinku. Cześć!